Dzisiejszy temat jest o zarządzaniu czasem. Często właśnie słyszę to pytanie, jak udaje mi się zarządzać swoim dniem, swoim czasem, pracując na pełny etat, posiadając własny biznes. No fakt, nie mieszkam z rodziną, jestem w trakcie rozwodu, spędzam czas z dziećmi w każdy weekend, kiedy tylko mogę, ale to właśnie jest pytanie, które najczęściej słyszę. Jak udaje mi się jeszcze do tego chodzić na siłownię, robić treningi, gotować, sprzątać, dbać o wszystko. <clears throat> No więc kolejny taki live na ten temat. Nie wiem, nie uważam się za takiego eksperta w tej dziedzinie. Może nawet taka sytuacja mi się niedawno przydarzyła, gdzie właśnie słysząc po raz kolejny, jak to świetnie zarządzam czasem, jak to zorganizowany jestem i tak dalej, siadłem sobie i tak zacząłem myśleć, czy ja naprawdę jestem taki dobry w tym zarządzaniu czasem, czy raczej po prostu reaguję na ten chaos, który <laughs> dookoła się mnie dzieje. I ludzie, patrząc na to, nazywają to strategią. Ja sam nazywam to strategią. Ale wtedy właśnie też zadając sobie to pytanie, zrozumiałem, że coś chcę zmienić, ponieważ to nie jest dobra, zdrowa sytuacja. <clears throat> Więc pierwsze, co zrobiłem, spojrzałem na swój kalendarz i postanowiłem, że zacznę wybierać rzeczy, które dodają wartości do mojego życia, rzeczy, które są dla mnie ważne, a także rzeczy, do których jestem zobowiązany. Bo w tym momencie, gdy zacząłem ustalać priorytety, zacząłem też zauważać, że dużo rzeczy jest niepotrzebnych w tym moim kalendarzu. Pewne rzeczy się nawet w tym kalendarzu nie pojawiają, a mimo to <clears throat> spędzam na nich czas. Jestem człowiekiem. Też daję się złapać w media socjalne, też czasem przyłapuję się na tym, że scrolluję bezmyślnie na różnych mediach.
Tłumacząc sobie, że to tylko na chwilę relaksu. Fakt, teraz jest to już o wiele, wiele mniej, ale gdy pierwszy raz zrobiłem sobie taki szczery, naprawdę szczery audyt swojego czasu spędzanego na mediach socjalnych, można to bardzo łatwo zrobić, jest w ustawieniach każdego telefonu, <clears throat> jest, nie pamiętam jak się to dokładnie nazywa, ale taki właśnie czasomierz, gdzie pokazuje Ci, ile czasu spędzasz na każdej ze swoich aplikacji. Więc kiedy pierwszy raz zrobiłem sobie ten audyt, spojrzałem na te czasy, doznałem trochę, trochę szoku. Tam to było w godzinach liczone. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że no halo, czy to jest coś, co ja chcę naprawdę robić w życiu, siedzieć i scrollować? Czy raczej chcę budować coś, czy chcę działać, uczyć się, rozwijać? I w tym momencie też zacząłem zadawać sobie pytanie, dobra, <clears throat> to teraz cokolwiek będę robił. Czy to jest ważne dla mnie, dla mojego wewnętrznego spokoju? Czy to zbliża mnie do mojej rodziny, do moich dzieci? Czy też to jest czyjeś inne, podesłane mi, zrób to? Czy może coś innego jeszcze? Odpowiadając sobie na te pytania, bardzo szybko zacząłem zauważać, które rzeczy są dla mnie ważne i nad czym chcę się skupić. Kolejnym takim pytaniem, które ty sobie możesz też zadać i bardzo ważne, że bardzo chciałbym, żebyś sobie je zadał i odpowiedział na nie szczerze. Jak zmieniłby się twój schemat dnia, twój rozkład dnia tylko wtedy, gdybyś zaczął myśleć i działać w kierunku takiego życia i takiej osoby, takiego siebie, jakim chcesz zostać, jakie chcesz mieć życie, a nie życia albo osoby, o której myślisz, że musisz zostać, bo często mamy takie narzucone schematy, że my musimy być tacy i tacy. Więc gdybyś teraz zaczął działać w kierunku życia, które ty chcesz, tak naprawdę ty chcesz, w kierunku osoby, którą ty chcesz zostać, którą chcesz być, to jak zmieniłby się twój plan, twój rozkład dnia? Takie praktyczne porady. <clears throat> Po pierwsze, gdy już układasz sobie plan dnia, plan tygodnia, spojrzyj na niego i popatrz, co naprawdę się dla ciebie liczy, co jest naprawdę dla ciebie ważne.
I to zapisz jako naprawdę priorytetową sprawę. Nie to, co jest pilne, nie to, co o, panika, tylko to, co liczy się dla ciebie. To, co dla ciebie jest ważne. I wtedy zbuduj cały swój dzień, czy tydzień, w zależności na ile planujesz, wokół tego. <clears throat> Każdego dnia, albo każdego tygodnia, chociaż to lepiej robić codziennie, wybierz trzy, maksymalnie trzy rzeczy, takie, które są dla ciebie najważniejsze, takie, które naprawdę mają dla ciebie znaczenie, które naprawdę zbliżają cię, ruszają twoje życie do przodu, popychają twoje życie do przodu, pogłębiają relacje, w których jesteś. A reszta to taki bonus. Jak odpadnie, to odpadnie. Jak nie, jak się uda, to dobrze. Zanim odpowiesz na komukolwiek tak, zanim na cokolwiek się zgodzisz, mamy czasem takie zamontowane, tak, ktoś się coś zapyta, tak, tak, yes man. <laughs> Słynny film z Jimmy Carrey. Zanim na cokolwiek się zgodzisz, zatrzym się, zrób sobie pauzę, weź głęboki oddech. Możesz nawet powiedzieć, muszę się zastanowić, ale przede wszystkim zadaj sobie pytanie, czy to zbliży cię do rzeczy, które są dla ciebie ważne, czy raczej cię odciągnie od tego. W ten sposób naprawdę zobaczysz, jak wiele czasu spędzasz na rzeczach, które tak naprawdę nie mają znaczenia. Miej takie swoje święte czasowe strefy. Dla mnie na przykład jest to weekend z dziećmi. Gdy mam weekend z dziećmi, nie pracuję. Nie ma opcji. To jest czas dla mnie i dla dzieci. Koniec. Wieczorne spacery, czy w sumie właściwie popołudniowe spacery w lesie. To jest czas dla mnie. W tym czasie nie pracuję. Czasem mi głowa próbuje narzucić, a jeszcze to, jeszcze. Nie, stop. Jest to swego rodzaju potrzeba bycia świadomym w tym momencie, żeby się zatrzymać i stop, teraz jest czas dla mnie na regenerację, na spacer, na podziwianie, teraz jest czas dla mnie, dla rodziny, dla dzieci, ale to jest ważne, bo w ten sposób pokażesz i sobie, i swoim bliskim, jak ważni są dla ciebie. I taki na zakończenie taka porada, której udzielił mi mój dobry przyjaciel. Miej taką don't do, czyli listę rzeczy, których nie zrobisz.
Ja wiem, jak pierwszy raz to słyszałem, co? <laughs> Żartujesz chyba. Mój przyjaciel jest maniakiem czystości, sprzątania. Wszystko musi być idealnie wyczyszczone. Ale <clears throat> gdy powiedział mi o tej liście, powiedział, pierwszą rzeczą, którą na tej liście umieściłem, było pozwolenie sobie na sprzątanie nieperfekcyjne. Nadal musi być czysto, tak, ale już nie musi być perfekcyjnie, bo tyle czasu, ile on zawsze spędza na tym, mówi, pff, głowa boli. Ty też zrób sobie taką listę rzeczy, które pozwolisz sobie nie zrobić. Co jeszcze tam możesz dać? Na przykład, jeżeli pracujesz w biurze, sprawdzanie e-maili co 5 minut. Ustal sobie, że sprawdzasz 2 albo 3 razy w ciągu dnia. Miej wyznaczone godziny, bloki czasowe, gdzie sprawdzasz e-maile. Wiem, ktoś mi może teraz powiedzieć, o, nie, nie sprawdzę. Nic się nie stanie, jeżeli nie sprawdzisz e-maila od razu. Uwierz mi. <clears throat> Kolejną rzeczą, możesz na takiej liście sobie zapisać, nie będę się zgadzał na wszystko. Nie będę zgadzał się, mówił tak na każde zapytanie o jakąkolwiek przysługę. Prosta rzecz. Wypróbuj te porady. Daj mi znać w komentarzu, co o nich myślisz. A ja z tego miejsca, jak zawsze, życzę Ci wielu błogosławieństw.